Można by powiedzieć, że tą uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego Pan Bóg za każdym razem przypomina nam, jaki jest nasz kierunek, dokąd zdążamy, dokąd mamy pójść. Ale popatrzcie, to co dzisiaj słyszymy bardzo mocno w Ewangelii, to jest to, że my nie możemy się tylko wpatrywać w niebo. My musimy coś zrobić. Jakby chciał Pan Bóg nam powiedzieć, mój drogi, moja droga, nie wystarczy znać kierunek. Nie wystarczy wiedzieć, gdzie musisz iść, ale musisz zadać sobie pytanie, jak to osiągnąć, co zrobić, jak żyć i co tu dużo ukrywać. Na pewno bezczynność i bezradność nie jest sposobem. Pan Bóg w sposób bardzo jasny określa, co każdy z nas powinien zrobić, aby się dostać do nieba. Przypatrzmy się bardzo mocno temu, co Paweł pisze w liście do Efezjan, bo on mówi o kierunkach mojej zmiany. I pierwszym kierunkiem, najważniejszym jest miłość. I mówi to, czy ty będziesz w niebie, czy nie, określa twoje podejście do drugiego. Ty musisz nauczyć się kochać. Nauczyć się kochać, czyli po pierwsze wzbudzać emocje i wzbudzać uczucia w stosunku do tych, z którymi żyjesz i którzy są ci powierzeni. To ja muszę zrobić wszystko, aby się z nimi zaprzyjaźnić i na końcu to ja muszę zrobić wszystko, żeby wiedzieć i być pewnym, że to ja muszę się za nich poświęcić. Drugi kierunek bardzo ważny. To Jezus przypomina nam o jedności i mówi, popatrz, to co najważniejsze to jest to, żebyś szukał tego, co łączy, a nie tego, co dzieli. Jedną z najważniejszych rzeczy tej jedności ma być pokój, a nie rozdarcie. Wreszcie dopiero trzecią rzeczą jest to, abyśmy umieli uwierzyć, ale nie przez to, że będziemy praktykować jakieś rytuały, ale przez to, że będziemy mieć konkretną relację z Panem Bogiem. Relację, która przemieni każdego z nas.
Dopiero czwartą kwestią jest rozpoznanie darów albo charyzmatów, które każdy z nas ma. To znaczy, że ja jako człowiek muszę bardzo mocno przyjrzeć się sobie i zobaczyć, co posiadam. I zobaczyć, co zostało mi dane, aby wreszcie w piątym momencie mojego życia można było tym służyć. Bo Pan Bóg nie wymaga od nas rzeczy, których nie jesteśmy w stanie dać. Jeśli ja czegoś nie umiem, to Pan Bóg nie powie mi, zrób to. Pan Bóg zawsze chce posłużyć się tym, co Tobie dał. I mówi, jeśli będziesz to wykonywał dobrze, to będzie najważniejszy znak tego, że jesteś moim dzieckiem. Popatrzcie, dzisiaj Pan Bóg precyzyjnie mówi, którędy i jak mamy dostać się do nieba. Mówi o tym, że mamy kochać. Mówi mu o tym, że mamy być jednością. Mówi o tym, że mamy mieć relację z Nim bardzo konkretną, że mamy poznać siebie i wiedzieć, czym służyć i wreszcie coś zrobić. Nie być bezradnymi, nie spoglądać tylko i wyłącznie w niebo, ale zaangażować się tu i teraz w to, do czego jesteśmy zaproszeni. Amen.